No i co ja mam teraz zrobić? Znaczy, mam pomysł. W sumie mamy tą deskę. Więc spróbujemy wziąć stąd notatkę. Bo miotła okazała się niegrzeczna. Mamy nóż do przecięcia liny, prawda? To nie powinno się złamać. Dobra. Jest za ciężkie. Ale mamy ostry nóż. Super. Zejdźmy w takim razie ostrożnie na dół. <gasps> Okej. <laughs> Już się przeraziłam. Może tym? Okej. Jestem pomysłowa. Co to jest? Ukazywanie prawdziwej duszy. Słowa prawdy są przed tobą ukryte. Pracuj ciężko przez życie i zrozumiesz sens tego aktu. Jeśli spróbujesz skorumpować esencję, twoja dusza będzie ukryta i nigdy nie zobaczysz prawdziwej strony. Żeby zniszczyć nieczystą duszę albo dać wolność tym, którzy są uwięzieni, będziesz potrzebować krwi osoby dokonującej rytuału. Jak rozumiem, to co mamy na zielono zakreślone, to jest to, co mamy, tak? 5 czarnych świec, prochy do zrobienia pentagramu, niebieską kwitnącą różę księżycową, sól i pieprz, włos z osoby, którą chcesz zakląć. Narysuj pentagram prochami wewnątrz czarnego i białego kręgu. Ułóż zapalone czarne świece na każdym rogu pentagramu. Wypełnij kocioł wodą i włóż tam inne rzeczy. Ugotuj. Wylej to na osobę, którą chcesz Zakląć? Odkląć? I powtórz te słowa, kiedy będziesz chodzić wokół pentagramu. Bonte ir ekran or ir begman, o ibure nam ibure, org bonte ir ekran or ir begmach. Hoffman mondime gochmia ibure ek itous ir niemy bomek bu iburem isne o. Okej, a czy ja coś jeszcze mogę zrobić z tą żabą? Nie. I tak niepotrzebne mi w końcu jest to serce żaby, nie? Dobra. To jest kocioł. Kocioł może nam się przydać, prawda? To dobrze. Czego mi jeszcze brakuje? Kwiatu? Własnej krwi. I włosów dziewcząt. Au. Okej. Mamy własną krew, tak, wrzuconą do torebki. Okej. Dobrze. Czy... Tu mamy różę. Może na przykład muszę zasadzić to. Może to jest księżycowa róża. Tak się zastanawiam w sumie. Kamera nie zaświrowała, nie zaświrowała. Jakby to zrobić? Jeszcze będzie mi potrzebny ich włos. Pokombinowałabym jeszcze z tym nasionkiem na zewnątrz, bo czegoś nie robię dobrze. Takie buty. Zajebiście. O, to zostały... A, nie to. Zostały mi jeszcze włosy. Ich. Może powinnam już zacząć przygotowywać po prostu tą miksturę. Czyli co? Kocioł. A może włączmy najpierw wodę.
Tak. Tak. Dobrze. Zakręćmy wodę. Najpierw musimy ją zagotować. Dobra. Czy teraz coś się zmieni? Cały czas ich nie ma. Tutaj muszę pentagram zrobić. Black and white square. Okej. Ja też nigdy tego nie robiłam. Co tam dalej było? Dobra, muszę odpalić zapałki. Nie zapałki. O. No dobra. O, dziękuję. Fajnie, że zapaliła wszystkie od razu. No dobra. Nie mam pojęcia, skąd zdobyć ich włosy. Może tu będą? Na fotelu nie wydaje mi się. Dobrze, spróbujmy powrzucać w takim razie inne rzeczy, które tam mamy. Krew, sól, pieprz, róże i włosy. <laughs> Róża, sól, pieprz.
A ładna róża niebieska. Strasznie mi się podoba taki kwiat. Tak, wiem. Nie mam pojęcia, jak je zdobyć. One jeszcze nie wróciły. Momencik. Mhm. Jestem straszną Leną i... Sprawdziłam tu jedną rzecz, bo naprawdę nie domyśliłabym się, że trzeba skorzystać z maszyny do pisania. Wcale nie widać, że to jest poprawione. Wcale. Zupełnie. No tak, ale nie wpadłabym na to. Na to bym nie wpadła zdecydowanie. Okej. I kiedy one wrócą? O, tu jesteście. Tak. Okej. Czyli i tak gra nie dałaby mi możliwości zrobić tego przepisu. Tutaj mam wszystko poza ich włosami właściwie. No dobra, to chyba trzeba im dać list. Tak myślę. Znaczy list. No, przepis. Ale durne! Super, mamy te ohydne włosiska. Dobra. Ostatnia rzecz. To było trochę straszne.
To co, idziemy oblać je? Chyba najwyższa pora, moi drodzy. Nie, nie chciałam tu wchodzić. Okej. Jesteś strasznym dzieckiem, wiesz? No, nawet ładnie wygląda. Okej. Nie, wcale nie. Zupełnie. Oj. <laughs> Okej. Uratowałam ich duszę. Weźmy klucz. Nie bądź taka przerażona. To była chyba pierwsza rzecz taka naprawdę creepy, creepy w tym rozdziale. Wiecie? No jaki on jest uroczy. Dobra. To lecimy na górę do naszego <sighs> najdroższego kota. Chyba będziemy kończyć rozdział. Tak jak zauważyliście, zaplanowałam sobie, że jak siadam na sesję, to nagrywam hurtowo po jednym rozdziale. Tak mi się wydaje, że to najestetyczniej będzie wyglądało i też odcinki rozplanowuję tak, żeby rozdziały na siebie nie nachodziły. Mogłam pogadać z kotem, zanim go uwolniłam. A, tylko tyle by mi pewnie powiedział i tak. O! Tak. Widzieliśmy. Było dość <laughs> mocno zwrócona na nią uwaga.
U, zagadka? Nie. Okej. <laughs> Udało mi się. Okej. Okej. Matka musi umrzeć. Przysięga sióstr. My, Klara i Mia Buchalmet, obiecujemy dokonać zemsty na niesprawiedliwym losie Edward, który Edward dla nas zadecydował. Z krwią i łzami obiecujemy, że zabijemy go i przywrócimy z powrotem nasze ciała. Nie możemy tego dłużej wytrzymać. Nawet jeśli jesteśmy siostrami, nienawidzimy się nawzajem i zawsze będziemy nienawidzić się nawzajem. Nic tego nie zmieni. Ale teraz nasze ciała są ze sobą połączone i nie możemy dokończyć naszego zadania. Ech, najsilniejsza będzie żyć, a najsłabsza umrze. Okej. Tylko właśnie, one mają żółte, ja mam czerwone. Okej. To mamy klucz. Ciekawe, kim jest Edward. Jej! Pan Północ znowu jest z nami. O, jak dobrze. Taki trochę creepy ten koteł. Okej. To jeszcze nie koniec.
Okej. Jak stąd wyjść w takim razie? A, mamy towarzysza! Czy on tam chciał zrobić kupę? W sumie może nie chciał nasrać na posłanie, w którym leżał. Tak, kocie? Coś ciekawego? Pan Ropucha? Możemy się z nim skonsultować, tak myślę. Cześć. No, może my umiemy, no chyba nie umiemy pływać, ale kot raczej... Panie Północ! Doprawdy. Może to mu pomoże urosnąć, tak jak pomaga ciastu. No właśnie. Nie sądziłam, że to zadziała. <laughs> Super! Świetnie, że to zadziałało. Jesteś cudowny. Dobrze. Nie słyszałeś, jak przed chwilą z nim rozmawialiśmy? Pomoże nam. Dobrze. Przyznaj się, panie Północ, po prostu boisz się pływać. Nawet na wielkiej ropusze. <gasps> Super! Dziękujemy. Książka? Ha. Ha. Leon. Chętnie ją potem przeczytam.
A to pewnie... <laughs> O Jezu, jakie to straszne. <laughs> Ja się tak wszędzie bawię po prostu przy tej grze. <laughs> O! Naprawdę? Aha! Nie możemy wyjść do wody. Okej. To było szybkie. Albo i nie. A! A! O nie! Kurna. O! O! Tak. Tak to powinno być zrobione. Jeszcze. No bez przesady. <gasps> Nie zdążyłam! Okej. Jej, osiągnięcie. Tak mi się wydaje, że to będzie koniec rozdziału. Tak się coraz to rozciąga i rozciąga. Dziękujemy ci. Bardzo. Strasznie nam pomogłeś. Wrócić do domu? Okej. O. Właśnie, możemy wziąć tu pigułki. Czy coś się zmieni? Zniknął kot. To na pewno. Cześć! O. No dobra.
Ten wiatr jest przerażający. O nie, kicia spadnie. Nie spadł. Ale my spadniemy, co? Nie ty! O fuck. Jeszcze płaczemy łzami, super. O fuck. Kotku. Nie no, mamy jeszcze 3 rozdziały, więc to się chyba tak nie skończy. Co? O! Mhm. Nie zrozumiałam tej wizji.